Witajcie na kanale Studio Opatów. Mamy niedzielę, 26 maja. Droga to wylot na oficjałów od strony Wąworkowa. No i cóż, chciałbym Wam coś pokazać. Jak co jakiś czas ostatnio systematycznie podejmuję się akcji Posprzątaj wokół siebie. I im częściej, im systematyczniej to robię, no to wiadomo, że tych śmieci jest coraz mniej. Tu też dokąd sąsiedzi ogarniają teren, bo tu i wykaszają pobocza i sprzątają, to jest ok. Ale patrzcie, co jest tutaj. Ktoś tu ma normalnie wjazd do domu. I z racji tego, że miejsce jest troszeczkę z dala od domów, że jest troszeczkę na uboczu, to weekendowa młodzież robi sobie tu posiadówy i balangi. Normalnie komuś na wjeździe do domu. Taka butelka komuś może przebić opony, jeśli się stłucze. A te gnoje nie mają szacunku ani do cudzej własności, ani do jakiejkolwiek kultury, ani do jakiegokolwiek porządku. No bo ciekaw jestem, gdzie rosną tacy, co jadą do kogoś i fajdają mu tyle, ile wlezie. No zobaczcie, co jest. Gorączka sobotniej nocy. Witamy w niedzielę. I tak do połowy tej górki jest usiane różnymi materiałami imprezowymi. No cóż, które postaram się tu trochę uprzątnąć. Ale wkurza mnie, bo muszę sprzątać po takich gówniarzach bez kultury. Nie wiem, skąd to wyniosło takie, no z domu na pewno, nie? Bo niektórzy ludzie wynoszą z domu kultury. Kultury trochę. Oni co najwyżej wynieśli srebra rodowe do lombardu. Taka refleksja. No cóż, chcesz mieć czysto, musisz się schylać. A głąby i kłąby będą brudzić mimo wszystko i czasem nawet z tego, co się okazuje ostatnio, to na złość. Jak zobaczą, że ktoś sprząta, to przyjeżdżają i na złość mu jeszcze dodają roboty. No cóż, taki mamy klimat. Pomimo wszystko akcja Posprzątaj wokół siebie trwa. Nie dajmy się zdominować troglodytom bezmózgim, bo jeżeli damy im wygrać, to zasypią nas tony śmieci. Pozdrawiam Was w to słoneczne, niedzielne przedpołudnie. Czołem.